Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma, i rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Dzisiaj przed nami staje ten, którego kochamy, który wydaje się nam być znany, ale jednocześnie widzimy na przykładzie Ewangelii, że nie do końca otwiera się nasz wzrok na Niego. Ci, którzy Go kochali, jak słyszymy, będąc w wieczerniku, są zamknięci. Nie tylko zamknięcie tego wieczernika fizyczne, ale zamknięcie tego wieczernika ich umysłów, ich serc. Zapomnienie o tym, co mówi ten, który ich kochał. Tak jak gdyby zapomnieli o tym. Tak jakby to nie miało mieć nigdy miejsca. Bo ten, który przyszedł na świat po to, żebyśmy mieli życie w sobie, mówił do tych, których ukochał i których kocha, mówi o tym, że będzie cierpiał, poniesie śmierć i zmartwychwstanie. Czy my należymy do tych ludzi, którzy kochają w ten sposób Chrystusa? Chrystusa, który nie tylko jest radosny, Chrystusa tego, który cierpi razem z ludźmi, Chrystusa tego, który pochyla się nad ludźmi, którzy są spragnieni miłości, nad ludźmi chorymi, nad ludźmi, którzy potrzebują pomocy czy wyrzucenia złego ducha. Bo nam się nieraz wydaje, że jak Pan Bóg będzie z nami, to nic się nie będzie działo. My chcielibyśmy takiego Boga, który nie będzie cierpiał, Boga, który nie będzie miał ran. Ale czy taki Bóg byłby dla nas prawdziwy? Czy taki Bóg byłby tym, który nas ukochał, który nas umiłował ponad wszystko? Jezus Chrystus mógł zejść z krzyża, mógł z niego stąpić, mógł już nie leżeć w grobie. Ale czy wtedy Jego miła, miłość byłaby prawdziwa do nas? Czy Chrystus chce takiego Kościoła, który będzie tylko triumfował? Czy w tym Kościele nie ma też cierpienia, nie ma smutku? Bo nie ma poznania tego, który go miłuje. My nieraz, kochani, boimy się cierpienia, boimy się tego, żeby być podobnie, stawać się podobni do Chrystusa. Ale jakże ja mogę kochać Boga, kiedy ja nie potrafię cierpieć? Jakże ja mogę kochać Boga, że boję się jakiegokolwiek cierpienia? Czy ja Go naprawdę kocham?
Czy tylko kocham kogoś, albo wydaje mi się, do pewnego momentu? Jak można kochać Chrystusa, kiedy nie kocha się ludzi chorych, cierpiących, którzy potrzebują opieki, którzy są nieraz, my mówimy, skrzywdzeni przez los. Oni nie są skrzywdzeni, oni są potrzebni do pokazania prawdziwego Chrystusa. Chrystusa, który jest cierpiący, Chrystusa, który poprzez cierpienie zmartwychwstaje. A my nieraz wyrzekamy się takich osób. Boimy się, bo coś mu się stało, nie możemy na niego czy na nią patrzeć. A wtedy gdzież jest moja miłość do Chrystusa? Jak mo- mogę spojrzeć wtedy Chrystusowi w oczy? Jak mogę Mu powiedzieć przyjacielu? Jak mogę Mu powiedzieć bracie, jakże ja Ciebie miłuję, skoro my tak mówimy potocznie, brzydzę się pewnymi rzeczami. Ten Chrystus wszystko przeszedł. Od tych prostych rzeczy do tych największych. Dlatego właśnie to wszystko, co przeżywamy, jest właśnie nam dane przez Chrystusa, żeby uczestniczyć w Jego życiu, śmierci i zmartwychwstaniu. Czy przyjmę to tylko? Tylko właśnie, czy ja to przyjmę? Kochani, dzisiaj ci apostołowie, jedni mówią, jak go poznają przy łamaniu chleba, inni mówią o tym, że w grobie go nie ma, jeszcze ktoś mówi, że zmartwychwstał, bo grób pusty. I ten Chrystus chce otworzyć oczy przez to, chce pokazać, staje chwalebny, ale zarazem jest tym, który pokazuje swoje rany na dłoniach, w boku i na nogach. Ten Chrystus, który chodził przez świat, uzdrawiał, czynił dobro, daje się ukrzyżować. Krzyż jest potrzebny do zmartwychwstania. Krzyż jest potrzebny. Cierpienie jest potrzebne do tego, żeby zmartwychwstać, żeby ożyć. Dlaczego boimy się tego? I Pan Jezus dzisiaj na różny sposób chce ich przekonać. Czemu wątpicie, że to ja? Czemu drżycie? Przecież, przecież to, co mówi, stając przed nimi, mówi: pokój wam.
Pokój wam. A oni się boją, lękają. Ich odpowiedzią po prostu jest lęk, niepewność. Nie bójcie się, to ja jestem. I pokazuje, że On jest żywy. Patrzcie, dajcie mi coś do jedzenia, zobaczycie, że jestem żywy pośród was. Jestem tym, który jest. I zawsze Pismo wszystko będzie mówiło o Jezusie Chrystusie. Bez Jezusa Chrystusa te pisma nie miałyby tak wielkiego znaczenia, o których była mowa w pierwszym czytaniu. Bo wypełnieniem tego wszystkiego jest Chrystus. Jest ten, który kocha, który nie boi się umrzeć, oddać życia za tych, których kocha, który kocha swojego Ojca, który spełnia z miłości wolę Jego, kochając nas, podnosząc nas. I te rany, które będą, te rany, które będą już na wieki, te rany, które się nigdy nie zasklepią. U stygmatyków, jak pamiętamy, one się później zasklepiały po ich śmierci. Rana miłości, czy te rany miłości Chrystusa nigdy się nie zasklepią. Nigdy. Dlaczego? Bo miłość Jego nigdy nie ustanie do nas. Kochani, też możemy powiedzieć, że jesteśmy świadkami Chrystusa. W jaki sposób? Teraz będąc. Niedługo usłyszymy słowa: oto wielka tajemnica wiary. Prawda? Oto wielka tajemnica wiary. A my co wtedy odpowiemy? Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. I przez to stajemy się, czy staniemy się świadkami Chrystusa, który jest pośród nas. Jeszcze jedna rzecz. Dziś zaczynamy tydzień biblijny. Udajmy się do Maryi, żebyśmy go jak najgodniej przeżyli. Maryja, słuchając Pisma, rozważała je w swoim sercu. Mało tego, Maryja stała się świadkiem tego, o którym była mowa w Pismach. I Maryja go przyjęła.
Czy ze wszystkim się pogodziła tak od razu? To jest jeden wielki znak zapytania. Zgodziła się na jego życie i tak dalej, ale czy ze wszystkim takimi problemami jakimiś, czy gdyby Chrystusa spotkały, tak mówiąc o tych doczesnych rzeczach, tego nie wiemy, to nigdzie nie jest zapisane. I postarajmy się być w jej szkole, czyli czytać Pismo Święte i je rozważać. Kochani, tam jest zawarta największa mądrość. My szukamy u siebie porad, bo uważamy jednych za mądrzejszych od drugich i tak dalej. Dobrze, że tak robimy, ale nie szukamy jej u podstaw. Tych porad nie szukamy w źródle, jakim jest Bóg. A Bóg w swojej Ewangelii, w tym, co mówi do nas, ciągle rozwiązuje nam problemy. Gdybyśmy w ten sposób patrzyli z wiarą, byśmy mieli je rozwiązane. Bo wiara to jest przebywanie z Chrystusem. I już kończąc. Ukochajmy albo prośmy Chrystusa, żebyśmy Go ukochali. I tego Chrystusa, który rodzi się, jest dzieckiem, tego Chrystusa, który się rozwija, tego Chrystusa, który spełnia Boży plan, biorąc na siebie krzyż, biorąc na siebie opuszczenie przez wszystkich w pewien sposób. I ukochajmy Go, Chrystusa cierpiącego i zmartwychwstałego, obyśmy znaleźli się razem z Nim, żebyśmy mogli przebywać z Bogiem Trójjedynym i z Matką Najświętszą. Oby tak się stało. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego